Mówi pan o reprezentacji narodowej. Co z nią? I co z nią będzie?
Jest to trudny temat. Dobre pociągnięcie pana prezesa Bońka, że nie będzie nic mówił na gorąco, natomiast sądzę, że przekaz medialny, który z dnia na dzień się zmienia, jest, powiedzmy sobie, powodem coraz większej frustracji trenera Fornalika, który...
A czy powodem jego frustracji też nie jest trochę zachowanie PZPN-u?
Właśnie o tym mówię,
I zachowanie Zbigniewa Bońka?
że właśnie zmieniające się informacje, które jednak wypływają ze związku, tak jak powiedziałem poprzednio, a nie powinny.
Mhm.
Trener reprezentacji musi mieć wsparcie związku bez względu na to, przepraszam, co powie pan Mirosławski, Mateusz Borek, Iwanow, Kurowski, przepraszam, nazwiska wymieniam was ludzi, którzy leżą, czy Tomek Smokowski, prawda, i cała grupa, powiedzmy sobie, byłych zawodników.
Mhm.
Właśnie o to też mam żal do moich byłych kolegów, młodszych trenerów, jak również do byłych zawodników, reprezentantów kraju, że jeszcze sami po zakończeniu kariery, niektórzy dotknęli się tylko do pewnych spraw organizacyjnych bądź nawet trenerskich, nie udało się, ale dzisiaj wypowiadają sądy kategoryczne, nie mając na to żadnego poparcia, poza tym, co powiedziałem, że mnie się wydaje.
Mhm.
Tak nie powinno w każdym bądź razie na pewno być, to jest mój punkt widzenia. Związek powinien wspierać swojego trenera. W tej chwili ja odczuwam, że trener został zaszczuty. Wiem sam, jak rezygnowałem z funkcji trenera reprezentacji i kiedy powiedziałem do dziennikarzy, że jeżeli minimum nie zremisujemy w Norwegii, to się podam do dymisji, bo się nie będę trzymał stołka.
Mhm.
A tak to wyglądało. I podałem się do dymisji dlatego, że nas w ordynarny sposób oszukał sędzia włoski Pairetto, który dostał niedawno 1,5 roku więzienia bezwzględnego, na razie się odwołuje, a był obserwatorem UEFA. A przypomnę, że prezes Omdal, prezes Federacji Norweskiej, był wiceprezydentem UEFA. Także te wszystkie rzeczy są ze sobą powiązane. Natomiast tutaj uważam, że powinien mieć większą ochronę trener Fornalik. Natomiast zadałem pytanie, co dalej? Mamy okres teraz wakacji, a więc zmiany zawodników.
Mhm.
Nie wiemy, co na przykład z Lewandowskim, jak się to potoczy, na razie zostawmy ten temat. Co ten trener może zrobić? No spotka się z Danią, która niedawno przegrała na własnym boisku mecz eliminacyjny 4-0 z Armenią. I co ten trener zrobi w te 3,5 dnia czy 4? Musimy skończyć z meczami jak z trzecią reprezentacją Rumunii. Komu ten mecz był potrzebny? Nie sądzę, żeby to był pomysł trenera Fornalika, a on powinien na to mieć wpływ, z kim będzie grał, natomiast pretensja jest do was, do mediów, jak żeście gloryfikowali niektórych zawodników po tej wysokiej, prawda, wygranej, że to są już kandydaci do reprezentacji. Sądzę, że mając 24 zawodników na zgrupowaniu, to już jest silniejsza reprezentacja wtedy, jak się zagra A na B, bo będzie rywalizował zawodnik, który jest w tej kadrze, z tym jeden z nich się będzie musiał okazać lepszym. I tak dalej. To można rozważać. Natomiast musi ten trener mieć spokój w pracy i ten spokoju na razie w tej chwili mieć nie będzie. Taki jest mój punkt widzenia. W zasadzie media szeroko pojęte domagają się za wszelką cenę, im szybciej, tym lepiej.
Ale też nie jest łatwo.
Teraz ja zadam panu pytanie, jako dziennikarzowi.
Kto przygotował tych zawodników do tych meczy ostatnich? I kto będzie dalej przygotowywał? Nie Fornalik. Fornalik ma 4 dni na pracę. Fornalik miał w tej drużynie Wawrzyniaka na lewej obronie, zgadza się, prawda? Zawodnika, który gra na co dzień w Legii Warszawa. Jędrzejczyka, który gra w Legii Warszawa i którego przygotował Janek Urban.
Mhm.
I króciutko, chyba 25 minut czy 6, jeśli pamiętam, Kosecki. Wszyscy pozostali zawodnicy byli przygotowani przez znakomitych trenerów zagranicznych, bo domagamy się teraz trenera zagranicznego. Może jeden z nich zostanie trenerem. Przecież to oni ich przygotowali, nie Fornalik. W 4 dni się nie da przygotować drużyny. Zawsze to mówiłem.
Tak, ale to nie jest trener, tylko selekcjoner, jak pan wie, i on musi selekcjonować tych piłkarzy.
Tak, na tym etapie, no nie, no dobrze, ale jeżeli nie ma drużyna zdrowia, to jednak się okazało w drugiej połowie w sposób ewidentny.
I to jest pytanie, i to jest pytanie.
Mało tego, to są wywiady, bo przynajmniej u was, zawodników. Wchodzi młody Zieliński, którego ja kiedyś widziałem na meczu w Łomży Polska-Holandia, gdzie ten chłopiec rzeczywiście brylował, a trenerem reprezentacji tej młodzieżowej był wtedy Władysław Żmuda i on mówi, że nie było ruchu, nie było gdzie komu zagrać. To nie jest moje stwierdzenie, tylko młodziutkiego zawodnika, który jest podobno przyszłością polskiej piłki nożnej, przy tej skali talentu, to on to stwierdził. Także jednak będzie trener zawsze uzależniony od tego i tylko te drużyny, które mają stały trzon kadry, gdzie wypada jedno czy drugie ogniwo, ci, którzy grają systematycznie w mistrzostwach Europy, w mistrzostwach świata, ci trenerzy mają szansę, nie pewne szanse na ewentualne odniesienie sukcesu i podzielam pana pogląd. Dzisiaj Fornalik, tak jak i Smuda, był selekcjonerem. W momencie, kiedy UEFA by dała przykład, czy FIFA, od dnia tego i tego mają zawodnicy 8 dni urlopu, potem on się stał już trenerem de facto, bo potem jest trenerem. On sam przygotowuje, on sam za to odpowiada, on koryguje, on układa plan pracy, on bierze współpracowników i to nie jest przypadek, obydwaj to wiemy, 37 osób tworzy sztab trenera reprezentacji Niemiec Joachima Löwa, świetnego trenera, samego w sobie, a jednocześnie on potrzebuje 37 ludzi, żeby to wszystko ogarnąć.